Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i razem z Macolem i Katafalkiem.
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Zapraszamy Was na kolejny odcinek z serii Monster Hunter World Iceborne. Tak, ostatnio udało nam się pokonać Beotodusa. Beotodusa? Beotedusa? Jakoś tak mówiłem.
Znowu zacząłeś od tak.
Tak?
Tak.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Our mission is to secure a route for the supply convoy.
Nie ma lek.
Mhm. Szybko idziesz.
Prawda?
Bardzo.
Od razu ci powiem, na lewo skacz, o tu.
<laughs> Bo to, że kamera robi tutaj najazd, nie jest zbyt oczywiste. <laughs>
Tak. No nie, bo ona pójdzie w prawo.
Te mają chill. Tu banda pingwinków.
To ja biegałem, nie widziałem ich na tej mapie.
Słabo biegałeś.
No słabo. No bo tam mi przeszkadzał ten zębiasty. Nie pamiętam, jak on się nazywał, na B jakoś.
I'll take these vines down to the bottom.
Bariot?
No.
Bo wiesz, na mapie jest Banbaro, Beotodus i Bariot, także mówiąc, że na B to nie za wiele to ten
I've actually gotten pretty good at climbing roots and rocks out here. Still can't hold a candle to the tracker, though.
Ty robisz?
ograniczyłeś.
She's a free climbing pro.
Idę po ammo.
It's amazing that she was the first one to ever scale the Great Ravine.
I pułapkę. Się nie przygotowałem do misji. Widzisz, teraz wychodzę. Jadę na koniu, bokiem. <laughs> O drink.
O, muszę wziąć te drinki na lód.
I gdzie tu, Macol, mówiłeś, tak?
I teraz będzie na prawo. Będziesz miał gorące źródła i za źródłami
Do blokady po prostu idź.
Over there! Tracks!
w prawo. Prawo. Ko, ko,
Już, już.
Haven't seen any like these before.
ko.
Trzy skałki.
Tam będzie jeszcze jedna skałka dalej.
Mine, mine, mine.
No trzy ogólnie tutaj.
<clears throat>
Nie, ta jedna się losuje.
Aha.
Dwie są pewne.
Dlaczego nie podniosło mi grzyba? Tutaj mówicie, do barykady.
Tak.
No, no, dobra próba. <laughs> Nie wiem, na co ona <laughs> liczyła w ten sposób.
Ta opiekunka to ja nie wiem, po co ona za nami łazi.
It's completely blocked.
Chyba żeby tylko ją uratować za każdym razem.
Po to, żeby agro zgarniała.
No tak, w sumie.
What did this?
Mhm. And his name is... Nie, za wcześnie. Dopiero tu szarżuję.
John Barnabos. Jak mu tam?
Banbaro.
Banbaro.
John od Barbary.
Pseudonim Pociąg. The Train.
Jak nie będzie się dupą do nas ustawiał, to drogi nie będzie to problem, żeby ustrzelić.
Kojarzycie, jak zawsze nam Bazel robił wjazdy na mapy i zrzuty? To przygotujcie się, że Banbaro w najmniej oczekiwanym momencie przejeżdża przez środek mapy i zgarnia wszystko
Mm.
Not safe for the convoy with this thing around.
po drodze. Dobra, możecie dołączyć. Macol też go znalazł. Biegają chłopaki po mapie. Fajnie jakby nie było obrócony tyłkiem. No właśnie. To jest pociąg. Ech, poprawiałem słuchawkę i wtedy przyszarżował. Ale ci wypłacił gonga.
No.
Trafił cię Macol?
Nie, nie.
Jakie on ma zasięgi, no.
Kurde, Mufik jest ze złej strony. Chciałem postawić ten coś. Katafalk, stój w tym czerwonym dymie.
Czerwony dym.
No.
No, do daltonisty. Niebieski kwiat i kolce.
O!
Z tego się śmiejesz.
<laughs> Tej wymiany zdań.
I co, macie tego boosta?
Tak, on się na chwilę utrzymuje po tym, jak
Ała!
skunks na mnie wskoczył. Ja zaraz wykoruję. Co tu się dzieje?
No te bawoły tutaj też są niepotrzebne.
Mam stuna.
A jak mi gwizdnął.
Ja walczę o życie. <laughs>
Nawet mi nie mów, Macol. Skończyły się czasy zwykłego Worlda. Zaczęło się Banbaro. Te rogi jesteśmy za połową, katafalk.
Świetnie.
<laughs>
Ogon nawet nie ruszony.
A można popo oskurować. A to drzewo ma dwa
Ała!
razy większą szerokość niż on, nie? Oho.
Part broken?
Nie uwierzycie, wsiadłem na tego węgorza.
Part broken?
Zamiast na niego, bo przejechał.
A nie, Tarfur.
Tak, Turfwar, no. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Chcę podnieść ten materiał i się stamtąd odsunąć.
<laughs> Ja poczekam.
Jak się po nim ślizga i dziab go w kark.
No tam dwa materiały leżą.
No. Jeszcze trochę, katafalk.
Fajnie, nie jestem w stanie się na niego uwiesić.
<laughs> Co tu tak przeleciało <laughs> nade mną?
<laughs> Nie wiem. A, rekinek.
Beotodus. Dobra, Banbaro
A tamten uciekł.
Węgorz.
odbiegł w drugim kierunku. Idziemy stąd.
Jedzie za wami węgorz.
Ta. Chciał mi zrobić niespodziewaną gastroskopię.
No rzućcie go gównem. Nie macie gówna?
Nie no, tu już nie przyjdzie. Ten już jeździ z tym kamieniem, no co za człowiek.
Ała!
Nie bierz mnie na rogi. Znowu głaz. Bęk. O, widzisz, Macol? Rogi rozwalone. A nie, to jeden.
Wow!
Co mnie przewiózł tym drzewem? Ale teraz wchodzą kryty katafalk chciałem powiedzieć, w te drzewa. W te rogi.
Świetnie, ja się boję do niego podejść na wieży na tyle, żeby do niego strzelać w te rogi.
Nie lękaj się. Twardym trzeba być, nie miętkim. Ty, ale Macol, ten ogon trochę chyba obiłeś. Prawego roga wal katafalk.
No jakiś tu mały ten mnie znokautował. Stoi pode mną.
O, będzie miotał głazem, uwaga.
I zginąłem.
Wow.
Ale Macola po...
No nie, na mnie się uczepił taki mały futrzany jakiś ten, chyba z tych małych ludzików. I mnie cały czas nokautował.
<laughs> Właśnie go rozszarpujemy z katafalkiem <laughs> profilaktycznie.
Tu trzech jest.
Nie wiem, on jeden mnie cały czas przewraca. Nie mogłem nic zrobić, zupełnie nic. Wiecie, że to trzeba biec z bazy.
Ła, zaraz zginę.
To nie rób tak.
Nie rób tak. Dobrze, że mi powiedziałeś, Mufik. Bo bym to zrobił.
Nie, nie ma problemu. Drugi róg rozwalony, Macol. Specjalnie dla ciebie. Teraz walimy po nogach katafalk.
Dzięki.
On ucieka?
Tak.
To dlaczego mam kombat?
Ja sobie zbieram ślady.
<laughs>
Nie, gościu, bez takich nagłych ruchów. Znowu się wbił w Beotodusa. Jestem zdecydowanie za blisko. Jeszcze tu te poposy zagradzają, no. Mhm. No nie idź tam.
Materiał. Ono, ono. Dziękuję.
Nie krzycz tak. Oho, oho, oho. No tak myślałem właśnie. Nie wiem, co mu padło. Ale fajerwerku. Katafalk, lewa noga by się teraz przydała.
No, no właśnie się obrócił.
Bo prawą mu rozbiliśmy, dlatego się przewrócił.
O, materiał dwa razy.
Tu był jeszcze ślad. Dlaczego ja biegnę w złym kierunku?
Nie wiem.
Dlaczego nikt mnie nie powstrzymał?
Powstrzymuję cię.
Musicie mnie chronić przede mną.
Biegnie.
Uff. <laughs> No. No nie obróci się, no nie wiem o co chodzi. Jeszcze mu się wbiłem prosto po drogi, jak ostatni baton.
Ono tu, ono tu, ja mam tu pułapkę, ono tu. On tam leży.
Jaką pułapkę?
Flarę.
Ale mnie zgarnął tym ogonem.
Ile zostało jeszcze na tym ogonie?
Znowu! Słucham? No nie jesteś nawet w połowie, Macol.
No. To jest nie...
Drzewo!
Wow. Drzewo. Drzewo.
Mam stuna. Jak machnie ogonem, to jestem trupem. Dzięki, katafalk.
Drzewo.
Stawiam patyk. Lewa noga, katafalk.
No dobra, lewa, prawa.
A nie, obie ma rozbite, jest okej.
No widzisz. Wow. To może teraz ogon, co?
Nie, my nie robimy odpowiedniego typu damage'u, żeby pomóc Macelowi z ogonem.
On jest za wysoki po prostu.
Znaczy wiesz, Macol, jak my będziemy w stanie zmienić kuszę na, znaczy te light bowguny na trochę inny typ, tak żeby było tam odpowiednie ammo, to będziemy w stanie ci pomóc, bo jest takie ammo, które się doczepia i wybucha w taki sposób, że robi slash damage. Można go łapać. No i easy. Jak wam się kolega pociąg podobał?
Drzewo.
Monster you've never even seen before.
Drzewo.
The convoy shouldn't have any problems now.
Zabiłem tu skunksa.
Niebieski kwiat i kolce.
Nie, nie, moim faworytem to jest jak Macol ci mówił, żebyś stał w czerwonym dymie.
No to mówię, niebieski kwiat i kolce.
Okay, put that over there.
Ciu, ciu.
No.
Scena.
Tak, tak.
Oh,
Cud.
Jadą wozy.
Nie można jej skipować.
bring that over there.
Kolorowe.
Good. Opacity bit.
Dziś prawdziwych już nie ma.
Be careful. How about this? Over there. Okay.
Dlaczego oni targają te belki we dwóch, jak mogły jechać na wozie, no?
Czepiasz się.
Widzicie tych typów tu na dole, nie?
Tak.
It's going well.
Hey!
Tak.
Hey, got some rough work out there.
Wozy są do przewożenia arystokracji.
Tak.
How'd everything go?
Plebs dźwiga ciężary.
Splendid, as usual.
Podoba mi się ta teoria.
Now we can begin our investigation.
Yep.
Jap.
Just think, this freezing cold place was waiting out here for us all this time.
Ej, znowu zrobiliście za mnie całą robotę. Super.
Who knows what secrets this land has in store for us?
Ale fajnie. Jak jechałem na wozie, było super.
<laughs> A tam ci nie niosą tę
Whether we like it or not, we're going to find out.
No.
synkę.
Jechałem, patrzyłem tak na prawo i lewo, na niebo, a oni nieśli te drzewo.
I'm heading back to Estera.
Seriously?
Ja idę, patrzę, Aleją Zasłużonych.
Someone needs to stay and look over Estera.
A to gimby nie znają.
So I was thinking, This time, you can take the lead.
Gdzie? Zobaczył, że tu taka dziura <laughs> dechami zabita.
No,
Powiedział, dobra, to wiesz co, to ja wrócę do naszej poprzedniej bazy, a ty tu działaj.
It's not for me. As long as you're here, we'll be fine, right?
panie, zimno tu.
Besides, ordering someone to be a commander doesn't make them one.
Co ja tu będę siedzieć?
Tam przynajmniej słońce świeci.
O matko, te miny tego kolesia.
Maybe so.
<laughs> O Boże.
But this place needs a strong leader to guide it.
Nie no, zimno mu, a klata na wierzchu musi mieć, co nie?
We'll need you here.
Nie możecie mu wsadzić w pysk tej rakiety, co ją tam w ziemię wbijacie?
We'll need you too.
Nara.
Sayonara.
All right, let's get started.
Ser klata.
No, let's get started.
House here in Seliana now, and our Legiana investigation. So, before we get first up, provisions. Our new deputy here will take whatever you need. And for all your melding needs,
A, opowiada o tym, że wszyscy
Swing by any.
Next, the captain's best sailor here will be managing shipment requests.
się rozstawiają. Teraz odblokowaliśmy sobie właśnie Argosego.
You come see me at last but not least,
Można klikać.
Właśnie.
as some of you may know,
Tak, ja próbuję
Rośliny.
the Astera Chefs.
ogarnąć, żeby wiedzieć coś, co tu się mniej więcej stało.
I'll take charge of the resource and.
You can still count on me for all your hunting.
Nie wiem, ja widzę, że muszę nawieść na te moje rośliny.
Finally, there's me. I'll be keeping every... Well, now that the niceties are out of the way, that we've got a fight.
Nie wiem, gdzie to zrobić tu w tej lokacji.
First, I'd like the field team to conduct an expedition into what we're now calling the Hoarfrost.
No chyba tam u Argosego.
You might find a clue about the Legiana
Jakbyś czytał dialogi, to byś
Jak?
crossing by following any track.
wiedział.
Don't forget that this is still
Jak na wieść rośliny u Argosego?
Yes, sir.
Aha.
We'll get started on the expedition right away.
On jest multitasking teraz.
I'll be going too. There's quite a lot I need to see for myself out there.
A gdzie jest Argosy?
Na głównym placu.
All right then. Just don't... I guess that about wraps things up then.
To jest rzeczywiście sprecyzował.
Well, let's get to it, I guess.
Jak stoisz plecami do wejścia, to po lewej. Dobra, wykrzykniki pozbierane, quest zrobiony. Myślę, że na tym możemy sobie ten wesoły odcinek zakończyć. Także bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszamy
Dziękujemy.
do kolejnego odcinka. A na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
Dobranoc.